W wielkim pojedynku youtuberów stu graczy podzieliło się na cztery drużyny. Ekipę Szamana, ekipę Smartiego, ekipę Bezniego i ekipę Matka. A zasady turnieju są proste. Każda drużyna składa się z dwudziestu pięciu graczy i ma swoje unikalne skiny. A w dodatku ma swój wyznaczony obszar na mapie, który może opuścić dopiero po pięciu minutach gry. A ostatnia drużyna, która zostanie przy życiu, wygrywa cały odcinek i specjalne nagrody od marki Philips, bo to właśnie dzięki nim zorganizowaliśmy dzisiejszy turniej First Shave First Win. Dobra, drużyno, dziewięć sekund. Zaczynamy.
Dobra, jazda ekipa!
Nasze miejscówki to jest y, zamaskowany zakątek, y, posterunek enklawa, y, ten chłopie kappa kappa, miasto portowe i most. To są miejscówki, na które możemy lecieć, a więc rozdzielmy się wszyscy na te miejscówki. Niektórzy mogą nawet na jakieś splity polecieć, żebyśmy, wiecie, wszyscy nie wylądowali na jednej miejscówce. Lutujemy się, a później jak się pojawi, chłopie, druga strefa pojawi, to, to wygrywamy ten pojedynek, drużyno.
Ej, ja źle poleciałem! Co ja robię? Ja sam troluję!
Dobra, bo słuchajcie, to nie jest zwykły Battle Royale, tak? To są składy. dwadzieścia pięć osób versus dwadzieścia pięć.
A no i macy, macy, nie? Macy, my tu mamy te chyba słabe kamienie na tej stronie, chociaż nie jestem pewien. Ale, ale maców musimy zbierać. Na pewno tam na magicznych mchach jest lipa z kamieniami.
Kamień będzie na wagę złota tutaj, nie? Pamiętajcie, macy!
Ty, my mamy... Dobra, ja co ja za miejscówkę wybrałem, jak tu nic nie ma, ja mam pistolet fioletowy, a w ogóle co to jest za nowa pompa, jakiś blaster rozpryskowy, ja to pierwszy raz widzę.
Dobra, przypominam, że jak się pierwsza strefa zamknie, czyli jak tutaj ta strefa, ona zacznie ruszać za czterdzieści sekund, ale jak ona się zamknie dopiero, dopiero wtedy się możemy ładować. Ale jak ona zacznie się ruszać, czyli za trzydzieści sekund, zaczynamy iść na tutaj, na tory koło siedlisko samowolki. I na torach się tam będziemy spotykać wszyscy.
Dobra, mam bossa, mam medalion.
Jak zlutujecie wszystkie miejscówki, to w sumie możemy zrobić zebranie u nas na zamaskowanym zakątku. Jak dolutujecie się, to możecie wbijać.
Słuchajcie, za minutę trzydzieści będziemy mogli się klepać.
pięćset metrów.
Mordeczko, no proszę cię, no nie róbcie takich rzeczy, no muszę, muszę Dartha Vadera rozwalić. Czemu on biegnie? Nie wynajmujcie botów, no co wy robicie? Dobra, leży Darth Vader, pozdro.
Smarty Dartha Vadera zrobił pierwszy frag na serwerze.
Chodźcie już panowie powoli w stronę search pointa, jak się mniej więcej wylutowaliście, ja mam mniej więcej dobry loot. Zbierajcie full matsy po drodze.
Halo, gdzie jest moja drużyna? Tu pięć osób stoi na tym zamaskowanym. Drużyno, gdzie jesteście? Bierzcie auto i przyjeżdżajcie do mnie. Co ja mam pięć osób w teamie?
Jak coś, to można się już klepać, więc yy, wiecie. Ej, jakbyśmy się tak w dwudziestu pięciu do krzaka skitrali?
Dobra, tu są wszyscy, są wszyscy, elegancko. Mam snajperkę, mam takie coś, nie mam shotguna, ale to nic.
Turniej First Shave First Win powstał dzięki współpracy z marką Philips, dzięki czemu najlepsi gracze zgarną kozackie nagrody, a w tym takie oto maszynki Philips OneBlade First Shave.
To sprzęt, który pozwoli ci uniknąć typowych problemów przy pierwszym goleniu. Zero zacięć i podrażnień.
Maszynka jest w stu procentach wodoodporna, więc możesz jej używać zarówno na sucho, jak i na mokro.
Działa do trzydziestu minut na jednym ładowaniu, a ostrze wystarcza nawet na cztery miesiące.
Zhakuj swoje pierwsze golenie i sprawdź maszynkę Philips OneBlade First Shave. Link w opisie.
A widzę moją czerwoną drużynę. To ja shockwave'y komuś daję, sześć shockwave'ów komuś daję jak coś. Shockwave'y spoko, bo nikogo nie możecie Wyrzuciłem przed mieczem, biorę miecz. Uuu, dobrze, dobrze. E. Dobra, e, uważajcie z samochodem, żeby nie potrącić swoich kolegów, nie ze swojej drużyny. Chodźcie na górkę, chodźcie na górkę, chodźcie na górkę.
Nie wiem, ilu nas powinno być, więc może nas trochę brakować, ale zaraz za siedemnaście sekund będzie można się bić i strzelać, słuchajcie. Więc przygotujcie się na jakiś atak rozpaczy ze strony przeciwników, bo oni są, oni są, oni się nas boją.
Jest ziomek. Tu biegnie choinka. Ilu nas tu jest? No tu jest z dziesięć typa. Jeszcze d- drugie tyle ponad potrzebujemy. Gdzie są nasi? Jedzie auto, dobra, jest, jest auto, git.
Ej, my nie mamy Serge'a, co jest?
Trzeba się ładować, ale ja mam sto pięć average, znaczy ten, above, ja nawet nie
Ja też, ja też.
Tutaj też są te glutki, zbierajcie glutki, bo będziemy mogli się wszyscy nimi leczyć. Ja buduję, zaczynam tu jakąś bazę robić. Ej, strzelają do nas gdzieś z boku. Z drugiej górki, z drugiej górki walą.
Ej, tam są typy, uwaga! Tagować, w razie czego! Tagować! Ole, Gwiezdne Wojny tu się dzieją, co tu się, co to jest, ty?
Typy są na moście, wa wal, walmy ich, walmy ich. Stracimy trochę H P, to trudno, ale żeby, żeby wiecie, se serca, no.
Akcja okoń, z powrotem na naszą górkę, z powrotem na naszą górkę! Nie dać się wyjaśnić, nie dać się wyjaśnić!
Widzę, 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 widzę. Do tamtych, bijcie do tamtych, bijcie do tamtych. Oni są obok yy, wilczych włości. Tam musimy iść.
To, to enemy, to enemy, na pewno. Na tej górce jest, budujcie się, dobra. Wszyscy na ten domek przy stacji, wszyscy na domek przy stacji, chodźcie, budujcie ścianę, budujcie ścianę, żeby nie dostawać. Żeby oni nie dostawali serca, cały czas ściana, cały czas ściana przed siebie.
Dobra, zwika, zwika, panowie, bo się niebezpiecznie robi.
Chodźcie na ten domek, na ten domek, na domku, na, na domku regroup, na domku regroup.
Dobrze, nabijajcie Serge'a, głównie się skupiamy na Serge'u, żebyś nie wjechał pomiędzy wszystkich. Jak oni się tam zboksują, to wysiadaj i ja walę im to auto tam w nich.
Dobra, dobra, chyba, chyba Serge'a nabiliśmy. O kurde, on cztery H P, ja pierdzielę, z czego dostałem, ty? Z dwunastopunktowej armaty? Twierdza Kłodzko to jest?
Nabijajcie Serge'a, już pierwsze osoby umierają.
To czerwoni, czerwoni, czerwoni od szamana.
Oj, nasi dostali.
Chować się, chować się, chować się, zbudujcie coś, zbudujcie coś. Panowie, high ground, przewaga high groundu, oni tu nie wejdą.
Wróćmy do search pointa, wróćmy do search pointa, błagam was, do naszego search pointa. Czy jest ktoś w naszym składzie, kto nie ma Serge'a? Mam nadzieję, że nie, bo zrobiliśmy niezły W K.
Ładujcie statek, ładujcie statek! Detonacja, dobrze! Ej, to oni teraz spadną na dół, możemy ich walić, jak będą na dole. Czy to... Czekaj, upewnijmy się, że to nie są nasi. Nie, to nie są nasi! Walimy ich, walimy ich, dobrze, w kleszcze! O chłopie, jaki młyn.
Z góry dostajemy oklep. Szybko, szybko, przebiegnijcie, przebiegnijcie pomiędzy górki, żeby, żeby nie dostawać od nich damage'a.
Mamy.
To szybko, szybko, panowie.
To
dawaj, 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 Alekier, szybko, chodźcie, chodźcie, chodźcie.
Za, za rebootwanem, za rebootwanem.
Dobra, chodźcie do zona, chodźcie do zona.
Chodź ja na to miasto portowe, na budynku się wybudujemy największym.
Ta, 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 zaraz, zaraz przejdziemy. Prze przechodźcie, przechodźcie powoli, przechodźcie powoli. Tak Latymonek mówi, o kurde, widzę, widzę, widzę. Jak się ponokujecie z wysokości, to się leczcie, nie?
Jeśli ktoś od, z, u nas z teamu się wybombił, to mamy jeszcze czas, żeby pójść na te, na rebooty. A więc yy, rebootujcie się tam, jak możecie.
Chodźcie, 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 do strefy, do strefy. W razie czego budować z kamienia i tyle. Mamy pełno maców.
My praktycznie w ogóle maców nie wykorzystaliśmy.
Ej, dobra, ja bym rotował. Ja bym zajął miasto portowe.
No, no,
Chodźcie wszyscy na miasto, wszyscy na miasto. Jak będziemy na, na mieście, to boksujemy Rebudwana, żeby Rebudwan był nasz.
Biegnijmy, biegnijmy na razie. Full się skupcie na tym, żeby jest na to miasto portowe.
Samolot! Ładuj w ten samolot! Ładuj w będę! Nie ma samolotów! Dobrze, dostał, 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 elegancko, elegancko.
Ej, na miasto portowe, chodźcie, miasto portowe, wywalone!
Budują się, są tam, są tam.
O, są na ten. Dobra, to czekajcie, musimy to dobrze przemyśleć, bo oni też zrobili to samo.
Możemy iść.
Ej, na Rebudwanie, dawajcie ich, walimy tego Rebudwana? Dawaj, czy to, to nasz, to nasz, to nasz, to nasz!
No.
Na mieście portowym zbiórka, szybko, na tym budynku, gdzie macie metalowe takie na górze i ceglane, to tam jest nasza drużyna, tam się zbieramy.
Zielony team leci.
Dobra, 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 luz, mamy dobrą pozycję. Zielony team to jakieś boty.
Ej, tu jakiś ziutek, pa, taki pojedynczy typek. Dobra, wywalone w niego.
Lewa Bambiki! Lewa Genek! Nie no, ktoś... Nie, no i padłem. No i padłem. Wafel, ja pierdzielę, ja pierdzielę. Aha, no i padłem za ścianą.
A widzę. Tam, oni tam się zboksowali? Na rebootwanie? Czekaj, to ja idę im kamieniami walnąć.
Chodźcie, chodźcie ten najwyższy domek tutaj obok. Ja nie wiem, czy ja chcę się z nimi strzelać. To nie ma sensu, chodźcie, chodźcie do środka tego domku.
A dostałeś plecy.
Nie. Nie wchodźmy na górę, bo... O, w dupę.
Ej, zielony na mnie, ty! Ładuję go! Dead! Jakubsik. Dobra, uciekam, uciekam, bo w tym budynku jest ich za dużo. Cofajcie, cofajcie, do, na, do naszych buildów, do naszych buildów. W tym budynku obok jest pełno ludzi. O kurde. Walnąłem jakimś ziomkiem od nas.
Ej, rzucam tego, chodźcie, rzucam bomb, bab, babla u mnie w boksie. Ziutka dałem, chodźcie do ziutka.
Strzelajcie w ten budynek, musimy rozstrzelać ten budynek cały. Zero, zero, zero ma. Ten, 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 ten. Krzak, spróbujcie do krzaka. Dead, nice, shiton. Dobijcie go. Ty, jakie są lagi w ogóle.
Wiedziałem, że Bob, żeby Bobrito Adaśka wziąć do swojego teamu. Elegancko. Genek Wafel też dobra robota. Nie padliście, wszystko było super.
Ty, co jest?
Kolapsowali to.
Oni chłopie skolapsowali cały domek? O ja pierdzielę.
Kamienie i metal.
Ja mam, ja mam dziesięć H P, ja nie żyję, przez ściany mnie zbombili. Ja pierdzielę, Leszek, ja tu jestem, stary.
Les, res, res, double res.
Dobra, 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 res.
Mam mega dużo serża. Tu gdzie był reboot teraz? Wbijcie tu wszyscy, proszę was. Chodźcie tu do mnie.
Ej, nie strzelajcie się z tymi z miasta portowego, nie?
A, nie ma co, nie ma co, nie ma co.
Holdujcie, ja piję mini. Zejdźmy, zejdźmy, zejdźmy niżej. Kurde, ja nie wiem, czy ja przejdę.
Zabiłem?
Nice. Ty, bo wy tam W K-ujecie za bardzo, uważajcie z tym W K-em, dobra? Żebyście ten...
No nie, my stoimy, my stoimy na budynku i strzelamy.
No, tak zróbmy, tak zróbmy, przejmijmy ten budynek, przejmijmy ten budynek po prostu, drugi. Zabierzmy im go. Ej, zone do tyłu, cofa się. Nie chcemy ten? Górka, górka na środku? Zrotować szybko?
Chcemy, chcemy, chcemy.
Ja bym zrotował, tak, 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 rotujcie, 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 górka na środku. Na logikę.
Nie, serio, jest mega dobrze, jest mega dobrze. Nic się nie boimy.
Chodźcie za mną, wszyscy za mną, wszyscy za mną, za Beznim.
Dawaj, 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 nice.
Tu każdy buduje tego, wola, wola, wola.
Dobra, y, szybko, wyleczcie się, kto może i ten. Lecimy zaraz.
Ej, chodźcie wodą opłyniemy i na prawą stronę mostu, prawa strona mostu, chodźcie szybko.
Jeszcze
Na mnie, na mnie, na mnie, buduję z cegły, buduję z cegły, bo będę potrzebował matsu zaraz.
Zbudowałem.
Ej, fura jakaś, fura! Dawaj tą Smarty, Smarty knut, Smarty knuty, knuty! Nie, nasi, nasi! Nasi, przepraszam, przepraszam, skąd wy tam? Co wy? <laughs> Ej, nie, no dwa bambiki to za dużo, sorry, przepraszam.
Ej, dobra, tam się coś wybudowało na tym cyplu. Tutaj są typy, ale musimy ich wywalić stąd, no. Tu na ten cypel, na ten cypel. Zapraszam na ten cypel przed nami, jazda.
Biegnijcie do zona, na... Widzicie, jak jest ten pomarańczowy obszar w zonie. Musimy tam pojechać, tam nie będzie teamów żadnych.
O kurde, ktoś padł z naszych. Bobrito Adasiek, nie, tylko nie Bobrito! Genek jeszcze nie żyje.
Tam biega nasz? Ty, nasz ziomek, co biega przy... Ej, zon się rusza. Dobra, musimy przejąć most, ty, bo Barto ma zero. Spadniemy, są za duże lagi. Musimy po prostu na most, na most, na most, na most, drużyno!
Zieloni, zieloni, na moście, d, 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 na moście.
Na moście czerwoni też. We, wejdźmy, ja pierdzielę, ale mamy strefę. Ej, tu, tu, ziele, zielonych, bomb, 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 dobijaj ich, dobijaj ich.
Lecę tyrolką, wszyscy pod most. Ja robię... Robię kamienne boksy pod mostem. To będzie nasza baza. Wbijajcie tu wszyscy. Rozbudowujcie te boksy kamienne, które widzicie pod mostem.
Leży Kseno! Kosiu! Le ja pierdzielę. Ej, yy, Wafel, proszę cię, pomóż mi. Proszę cię, przysięgam, pomogę ci. Genek, ja się też zaraz podniosę. O kurde, Wafel, buduj. Zejdziemy niżej, zejdziemy niżej, Wafel.
O kurde, dobra, uważajcie, uważajcie na tych od góry. Jeżeli macie Serge'a tyle co ja, czyli około tysiąca, to nie pikujcie.
Elegancka jest Wafel, elegancka jest, wszystko jest git. Idziemy teraz Genka podnieść jakimś sposobem.
My nie mamy y, Storma, musimy bić, stary. Oleszek, ja tu dam. Bije nas Storm, bije nas Storm. Rzucam gluta i dawaj, spróbujmy coś postrzelać. Ale my się rozdzieliliśmy, takie zony do dupy siadły.
I celujcie tam, gdzie my byliśmy, tam, gdzie my byliśmy w ludzi. Trudno, najwyżej. Ej, są zieloni, widzę zielonych.
Ja pierdzielę, wydupiło strefę Wafel na drugi koniec świata.
Ej, strasznie wywaliło. Na drugi koniec świata.
Tam tędy i tam na górkę wejdźmy.
Tak, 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 tak. Musimy tą doliną przejść. Nie chcemy budować chyba na górę.
Ja pierdzielę. <laughs> W trójkę zostaliśmy. Rzucaj, bo ja się wypieprzę od tego.
Jeszcze jednego, jeszcze jednego muszę dostać itema.
Masz cokolwiek.
Jeszcze jeden item mieć.
Rzucaj, bo ja chłopie umrę zaraz. Zona nie mamy, dwadzieścia sekund. Nie no, <laughs> to jest tragedia, my nie mamy teamu.
Walcie macy, walcie macy, no.
Jak będziecie się rotować. I walimy ogromną bazę i napierdzielamy do każdego.
No zostaw mnie w spokoju, no ja nawet shotguna nie mam, mam zero pingu, nie podmienisz mnie, rozumiesz to? Ja mieszkam w Warszawie, ja mieszkam, ja mam serwiry, serwery Epika. Zostaw tą ścianę, no co ty robisz, no miej godność trochę, no mam trzydzieści dwa H P, no, no proszę cię. No i mnie podmienił. No i G G, no i G G, no i G G, no i G G, no.
Ale nie ma Serge'a, nie ma Serge'a. We, weź tego meda i musimy biec zaraz. sześćset damage'a poniżej. Dobra, rzucaj, rzucaj te gluty, żeby nam kawa dało.
Przed nami jakiś Sfenos, to nasz? Nie nasz, nie? Nie nasz, na pewno nie nasz.
Nie.
Walę kamieniami! Uh. Dobra, trzydzieści white, trzydzieści white, jeden ziomek na nim. Buduję, buduję, buduję.
Boksy, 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 boksy.
Rozwal, rozwal to, ta... Wółkiej w nich, wółkiej w tych zielonych! Plecy od czerwonych mamy, holy shit!
Czerwony przede mną, palę go.
Dostał kraka, dostał kraka przede mną. Biegnijmy za nimi, biegnijmy, ja tu jeszcze mocno zbieram z nich. Nie, on tu jest, jest w boksie, jest w boksie, jest w boksie, dawaj go. Jest, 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 za, po, pobieg dalej, krak.
Zero, zero, zero.
Dobra, my to w trójkę klaczujemy, jest, nadzieja umiera ostatnia. Nice, dobra, ja idę po y, buddy. O kurde, są, tu typ zginął, ale trudno, pięć bije, pięć bije, trzeba biec.
Ej, tu jakieś typy, to nasi? Nasi! Nasi, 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 nasi. Ale tu nie nas, tu nie nas, dawaj ten boks, dawaj ten boks!
Od prawej.
Ej, chcemy od prawej przerotować?
To dawaj, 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 dawaj.
Ej, biegnijmy pierwsi może, pierwsi.
Tak, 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 bieg, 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 bieg do zona po prostu. Budujcie, budujcie, maksymalnie budujcie.
Żyjesz? Jesteśmy blisko. Zaraz. O, w dupę, ja dostałem kraka. Ja mam zero H P, weź holduj ścianę. Ja się muszę, biorę meda, biorę meda.
Ej, tu kolega tarpuje, kolega tarpuje, chodźcie do boksa, do tarpa.
I mamy zona, mamy zona, mamy zona.
Nad nami są zieloni na górce.
Dobra, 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 trudno. Chodźcie do nas, chodźcie do nas.
Bombardiro krokodilo <laughs> robię. Eee, zdetoniowałem boksy całe, zero, zero. Ty, on nic nie dostaje.
Robią mnie ostro, ale ja mam raczej chill. O, w dupę, no to nie wiem, czy mam chill. Dostałem kraka, ale trzymam, trzymam. O fuck, podmienili.
To jest? Robili preedycję.
O ja pierdzielę, co to jest? Ja nie żyję.
<laughs> No nie, no nie.
Nie Pre-editem nas jechali, dobra, Leszek, ty to chyba sam zostałeś.
Dziękuję.
Ej, wygramy to! Mamy tam najwięcej osób.
Wiem, wiem, też mi się tak wydaje, my jakoś nikogo nie straciliśmy, a ja walę kamieniami w tamtych. trzydzieści white, trzydzieści white, wszyscy mają white z tamtych. Spróbujcie jak najwięcej.
Spokojnie. Leszek, proszę, Leszek, trzy H P, Leszek, nie! Leszek, żyj! Ja nawet nie wiem, czy ktoś jeszcze z naszego teamu tutaj w ogóle żyje. Ale dobra, Leszek leci. Eee, uważaj plecy, nikt nie trafił, dobra. Chłopie, jak Leszek to wygra.
Chodźcie tu do góry, do góry.
Zabiłem.
Nice, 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 nice.
Ale jego zabiłem. Tutaj na mnie są.
Leży, leży, Leszek!
Łysy go zabił.
Kamienie, kamienie! Zero, zero, wszyscy mają zero, pod nami wszyscy mają zero.
Tu patrz, ziutek, dawaj go, dawaj go, tego, tego, tego ziuta, pa, pa, pa. O, leżę, leżę, o nie, o nie, dobili mnie, kurde.
Czy ktoś z nas, naszych jest jeszcze przy życiu? No czerwony tutaj dominacja delikatna, liczebna, ale jeszcze Bestia X jeszcze żyją, jeszcze walczą. Przetrwajcie jak najdłużej, panowie. O drugie miejsce, o trzecie miejsce, o piąte, oj, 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 padli, padli, padli.
Do przodu, do przodu. Mam zero, mam zero, dostałem plecy. Straszne zero mam. Idę do przodu, mogę umrzeć, panowie, ale wy nie. Ty, został ktoś jeszcze? Nie z nas? Ej.
Nie, wszyscy.
Let's go, panowie! Maszynka! Maszynka secured. Earningsy sto dolarów plus maszynka, let's go!
Chyba, chyba wygraliście.
Też mi się tak wydaje, też mi się tak wydaje, let's go!
Gratulacje dla zwycięzców, no byli lepsi, ale wydaje mi się, jeżeli dobrze wszystko przekalkulowałem, to zajęliśmy drugie miejsce, więc not bad.
No mi niestety tak dobrze nie poszło, ale przynajmniej się dobrze bawiłem, a wy widzowie koniecznie sprawdzajcie maszynkę Philips OneBlade First Shave, link oczywiście w opisie. Dziękujemy za oglądanie i do następnego. Piona!